Kiedy pyta się ludzi o to, co w życiu jest najważniejsze, najczęściej odpowiadają zdrowie, rodzina, miłość, szczęście. Jedni wymieniają wartości duchowe, inni dobra materialne. Każdy potrafi użyć swoją listę tego, co uznaje za cenne. A jednak niemal zawsze pomijany jest czynnik najistotniejszy – człowiek sam w sobie. To od nas wszystko się zaczyna. Nic nie mogłoby zaistnieć, gdyby nie istniał ktoś, kto potrafi nadać temu kierunek, kto posiada wolną wolę, moc kreacji i wewnętrzne pragnienie zmiany. To człowiek wyposażony w mechanizmy wiary, nadziei i zdolności wyobraźni może przenosić góry, nie tylko w sferze myśli. Choć to właśnie myśl stanowi pierwszy krok do każdej materializacji. Każdy obraz pojawiający się w umyśle może stać się rzeczywistością. To, co nas ogranicza, to jedynie własne schematy i programy wgrane do świadomości. Świat zręcznie uczy nas, byśmy zapomnieli o swojej potędze, byśmy gaśli pod ciężarem złudnych problemów i blokad. A przecież jesteśmy czymś o wiele większym. Jesteśmy mocą ukrytą w ludzkiej postaci. Mocą zdolną do uzdrawiania, do podnoszenia innych z niemocy, do kształtowania rzeczywistości. Jesteśmy, jak mawia się w dawnych przekazach, na obraz i podobieństwo, czyli małymi bogami, zdolnymi uruchamiać wolą i świadomością sceny, które pragniemy widzieć w naszym życiu. Współcześnie wiele mówi się o manifestacji i prawie przyciągania. Jednak i tutaj pojawiają się niedopowiedzenia czy uproszczenia. Sama afirmacja, wizualizacja czy powtarzanie słów jak mantry nie zawsze prowadzi do efektów. Dlaczego? Ponieważ kluczem jest nie tylko wypowiadanie czy myślenie, ale głębokie zrozumienie własnej mocy i wejście w stan, w którym człowiek staje się żywym kanałem kreacji. Prawo tworzenia jest dostępne dla każdego. Nie wszyscy jednak potrafią z niego korzystać i właśnie tu zaczyna się prawdziwa droga odkrywania siebie.